Czy słyszałeś kiedyś o ścieżce, która oddziela świat światła od świata cieni? W mitologii słowiańskiej granica ta jest cienka, prawie niewidoczna i to właśnie tam pojawiają się bogowie, duchy i magiczne stworzenia, które kształtowały losy starożytnych ludów. Dziś podążysz ze mną tą zaczarowaną ścieżką, gdzie światło i ciemność współistnieją, ścierają się, a czasem łączą. Odkryjmy najważniejsze momenty tej fascynującej mitologii, pełnej kosmicznych bitew, paktów z siłami nadprzyrodzonymi i mrożących krew w żyłach zjaw. Ale zanim rozpoczniemy tę podróż, skorzystajmy z okazji, zasubskrybuj kanał, dzięki czemu nie przegapisz żadnych innych odcinków o mitologiach, ukrytych historiach i sekretach starożytnego świata. Czy możemy zacząć? Stworzenie świata, kiedy światło i ciemność zostały rozdzielone na początku, nie było niczego. Bez dźwięku, bez koloru, bez czasu. Tylko wielka kosmiczna pustka, cisza tak głęboka, że wydawała się wieczna. Ale z tej pustki wyłoniło się coś. Świadomość, pierwotna siła. Jego imię brzmiało Pręt, Stwórca, Ojciec wszystkiego, pierwotny oddech, który sprawił, że istnienie zaczęło pulsować. Rod nie był bogiem mającym kształt ani twarz. Był samym aktem stworzenia. Duch, który wibrował w nicości i z czasem zaczął marzyć o świecie. Mówi się, że Rod w swojej nieskończonej istocie wygenerował kosmiczne jajko, symbol święty dla Słowian, gdyż symbolizuje życie, narodziny i tajemnicę początku. To jajko nie było ani małe, ani kruche. Był kolosalny, wielkości samego wszechświata. W jego wnętrzu wszystko było nadal razem. Światło i ciemność, niebo i ziemia, ogień i woda. Nierozdzielone. Następnie, cichym i świętym gestem, Rod rozbił pierwotne jajo. I w tym momencie świat się podzielił. Z wierzchołka kory wyrosło niebo, lekkie i rozświetlone. Rozciągał się niczym nieskończony płaszcz, a tam narodziły się gwiazdy, gwiazdy i sam wszechświat. Słoneczny, uosobiony w Bogu Dazbog. Świetlista, ciepła istota, symbol hojności, życia, wiecznego ruchu. Z dna jajka spadło na ziemi, gęste i tajemnicze, w którym miałaby kiełkować materia, rzeki, góry i pierwsze żywe istoty. Ale obok ziemi pojawiła się także cień, a wraz z nią ciemna strona stworzenia. Ta ciemność przybrała kształt postaci Czarnobóg, mroczny Bóg, władca nieszczęść i sił chaosu. Czarnobóg nie był czystym złem. Był druga strona medalu, konieczne, aby światło miało znaczenie. Jak możemy rozpoznać jasność, gdy nie ma cienia? Bez nocy dzień nie byłby wyjątkowy. I tak w tej świętej chwili narodziła się dualność. Na świecie występują obecnie dwie siły będące w ciągłym ruchu. Światło i cień Dazbog i Czarnobog stworzenie i zniszczenie Rod, Stwórca, wycofał się. On już wykonał swoją część. Stworzył scenę, rozdzielił strony i dał siłom swobodę działania. Bogowie będą teraz walczyć, tańczyć, sprzeciwiać się sobie nawzajem, ale zawsze w równowadze, która podtrzymuje życie wszechświata.
Narody słowiańskie wierzyły, że to pierwotne rozdzielenie to nie była wojna, ale cykl. Światło nie pokonuje cienia, ani cień nie niszczy światła. Obie te rzeczy współistnieją, stają naprzeciw siebie, stykają się ze sobą, a czasem nawet mieszają. I tak oto powstał świat, nie w wyniku eksplozji, lecz tajemnicza równowaga. Pomiędzy światłem i ciemnością, dniem i nocą, dobrem i złem, narodziło się życie. A to był dopiero pierwszy dźwięk świętego bębna stworzenia. Pojawiłyby się inne siły. Po tej nowo stworzonej ziemi będą chodzić nowi bogowie, duchy i magiczne stworzenia. Ale wszystko zaczęło się tam, w rozdzieleniu światła i ciemności. Konflikt dwóch braci, Beloboga i Czarnoboga. Po tym jak świat podzielił się na światło i cień, dwie siły zaczęły kształtować każdą część rzeczywistości. Z tych sił narodziło się dwóch braci, przeciwnych w istocie, lecz nierozłącznych w przeznaczeniu. Białobóg, Bóg światła, i Czarnobóg, Bóg ciemności. Nie byli wrogami w zwykłym tego słowa znaczeniu. Byli część tego samego cyklu jak słońce, które wschodzi rano i zachodzi o zmierzchu. Ale nawet wówczas zderzenie ich natur było nieuniknione, a ich spory odbijały się echem we wszystkim – w żniwach, wojnach, ludzkich decyzjach, zmianach pór roku. Belobog, wędrowiec światła Belobog, którego imię dosłownie oznacza biały Bóg lub Bóg światła, był postrzegany jako postać miła, hojna i opiekuńcza. Był przewodnikiem zagubionych podróżnych, dodawał sił chorym, chronił pola latem oraz inspirował ludzi nadzieją i jasnością umysłu. Mówili, że chodził wśród ludzi w ciągu dnia, przebrany za mądrego starca lub pielgrzyma, zawsze oferujący uczciwą radę lub cichą pomoc każdemu, kto okazywał współczucie. Był duchem świt, odnowy, zwycięstwa nad trudnymi czasami. Za każdym razem, gdy ktoś dostrzegł światło na końcu tunelu, to właśnie Belobog wskazał mu drogę. Chernobog, władca cieni Chernobog, czarny Bóg. Był jego bratem bliźniakiem, narodzonym w tym samym kosmicznym momencie, ale noszącym w sobie esencję cienia. W przeciwieństwie do Beloboga, obawiano się go, rzadko go przywoływano, a wielu unikało nawet wymawiania jego imienia na głos. Ale każdy, kto myśli, że był on po prostu czarnym charakterem w tej historii, jest w błędzie. Czarnobóg reprezentował próby, okresy strat, choroby, wojny, błędy, wszystko, co zmusza ludzi do transformacji. Był duchem zmierzch, zimy, ciszy, nie chodził wśród żywych z dobroci, ale raczej po to, by poddać ich próbie. Kiedy plony zawiodły lub burza zniszczyła wioskę, wierzono, że Czarnobóg jest w pobliżu, nie ze złej woli, ale po to, aby nam o tym przypomnieć, światło nie istnieje bez cienia. Równowaga w konflikcie. Słowianie postrzegali walkę tych dwóch braci jako coś naturalne, wieczne i konieczne.
To była bitwa, która się powtarzała każdego dnia, gdy słońce zachodziło i zaczynała się noc. I każdy sezon. Białobóg panował wiosną i latem, natomiast Czarnobóg jesienią i zimą. Ale ta walka nie dotyczyła zniszczenia, lecz utrzymać świat w ruchu. Długotrwały brak równowagi światła i ciemności zniszczyłby wszystko. Sam Belobog przyniósłby stagnację, sam Czarnobóg mógłby przynieść rozpacz. Dlatego też obrzędy, uczty i ofiary starożytnych Słowian poszukiwały proszę obu bogów. Prosili o ochronę przed światłem, ale także o szacunek dla cieni. Świętowano żniwa i uznano koniec cyklu. Wszystko z mądrością i szacunkiem. I tak z tymi dwoma braćmi świat nabrał rytmu. Światło i ciemność zaczęły naprzemiennie zmieniać dni, pory roku, a nawet ludzkie uczucia. Bo prawdziwa magia słowiańskiej mitologii tkwi w tym, w zrozumieniu, że życie jest zrobione z kontrastów i że nawet bogowie potrzebują swoich przeciwieństw, aby błyszczeć. Taniec duchów, domowoi, rusałka i leszy. Gdy bogowie ukształtowali niebo i ziemię, a światło oddzieliło się od cienia, tworzenie na tym się nie skończyło. W mitologii słowiańskiej świat nie był zamieszkany wyłącznie przez ludzi i odległych bogów. Był żywy w każdym kącie, w każdym liściu, kamieniu i wietrze. To jest miejsce, w którym duchy natury, niewidzialne istoty, które tańczą pośród żywych, wpływają na codzienne życie, chronią, karzą lub po prostu obserwują. A wśród tych duchów trzy wyróżniają się siłą, tajemniczością i uderzającą obecnością: domowoi, strażnik domu. Wyobraź sobie ducha, który mieszka w twoim domu, ukryty za piecem na strychu lub pod podłogą. To jest to, domowoj, mała, owłosiona istota, czasami o twarzy pomarszczonego starca, innym razem o twarzy byłego właściciela domu, ale nie dajcie się zwieść jego rozmiarom. Domowoj był obiektem szacunku, a nawet strachu. On był obrońca domu i rodziny. Opiekowała się zwierzętami, zapobiegała pożarom, odstraszała złe duchy i przynosiła szczęście, pod warunkiem, że traktowano ją z szacunkiem. Słowianie składali mu ofiarę, zostawiając przy piecu kawałek świeżego chleba lub odrobinę mleka. A nocą, jeśli usłyszeli lekkie kroki lub ciche skrzypienie desek podłogi, wiedzieli, że domowoj tam jest, dbanie o wszystko w ciszy. Ale uważaj, jeśli ktoś w domu się kłócił, przeklinał rodzinę lub nie okazywał wdzięczności, może odejść, a wraz z nim szczęście odeszło. Albo co gorsza, może się to stać mściwy, wyrywanie włosów w nocy, niszczenie przedmiotów i przenoszenie chorób. Rusałka, dusza wód. W cichych jeziorach i rzekach spowitych mgłą mieszka rusałka. Na pierwszy rzut oka wygląda jak piękna młoda kobieta z długimi włosami i przezroczystą skórą. Czasami jest naga, innym razem ubrana w mokre, stare ubrania. Jej głos jest słodki, a śpiew hipnotyczny. Tańczy na brzegach w blasku pełni księżyca, ale za pięknem kryje się ból.
Rusałka to duch kobieta, która zginęła tragicznie, utonął, został porzucony, zdradzony. Błąka się więc po wodach, pomiędzy smutkiem i gniewem. Jego obecność zwiastuje zmiany pogody, powodzie i suszę, a mężczyźni, którzy podchodzą za blisko, rzadko wracam. Wabi ich swoim czarującym głosem, jakby prosiła o pomoc. Jednak gdy tylko go dotkną, zostają wciągnięci w głębiny, gdzie panuje cisza. Jednak nie wszystkie rusałki są złe. Niektórzy po prostu płaczą, śpiewają i się chowają. Inni pomagają kobietom w potrzebie lub ostrzegają przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Ale wszystkie z nich nieść ból nierozwiązanych ludzkich emocji. Leszy, władca lasów, a w głębi lasu, gdzie światło ledwo dotyka ziemi, mieszka Leszy, duch lasu. Wysoki jak drzewa, z mchem porośniętym brodą i oczami błyszczącymi jak u zwierzęcia. Jego nogi są jak korzenie, a ramiona jak gałęzie. On to jest las, sam w sobie w żywej formie. Leszy jest nieprzewidywalny, czasem przyjacielscy, czasem okrutni. Chroni dzikie zwierzęta i karze tych, którzy nie szanują natury, chciwych myśliwych, nieostrożnych drwali i tych, którzy wchodzą do jego lasu bez pytania o pozwolenie. Jedną z jego ulubionych gier była zmień ścieżki lasu, co spowodowało, że podróżni krążyli w kółko, aż stracili nadzieję. Aby się chronić, powszechnie odwracano koszulę na lewą stronę lub zakładano buty na niewłaściwą nogę. Sposób na zdezorientowanie ducha i ucieczkę przed jego sztuczkami. Ale jeśli ktoś zyskał jego względy, poprzez ofiary, szacunek lub odwagę, Leszy mógł nauczać starożytnych sekretów, leczyć choroby rzadkimi ziołami, a nawet prowadzić godnych do serca lasu, gdzie spotyka się świat widzialny i niewidzialny. Świat życia duchy te ukazują coś głębokiego w mitologii słowiańskiej, świat zawsze o tym gada. Dom ma duszę, woda ma pamięć, las ma swoją własną wolę. Domowoj, rusałka i leszy to tylko trzy spośród wielu postaci. Są one jednak dowodem na to, że dla starożytnych Słowian rzeczywistość nie była oddzielona od magii. Żyli ramię w ramię z tajemnicą. A może nadal żyje. Przejście umarłych, podziemia Naw. Kiedy człowiek wydał ostatnie tchnienie, widzialny świat zanikał i otworzył się przed nim inny świat, równie realny jak nasz. Ten świat nazywał się Niema. Naw nie był piekłem, to też nie był raj. To było królestwo umarłych, ciche odbicie naszego świata, rządzonego przez tajemnicze i święte siły. A najwyższym władcą tego królestwa był Weles, bóg ziemi, podziemi i ukrytej wiedzy, starożytny bóg z brodą długą jak korzenie i oczami ciemnymi jak głęboka gleba. Weles, strażnik podziemia i mądrości. Weles nie był tyranem ani demonem. Był strażnikiem zapomnianych prawd, opiekunem dusz, władcą bogactw płynących z ziemi, a także władcą zmarłych. Ale żeby zdobyć władzę nad Welesem, dusza musiała przejść niebezpieczną i uroczystą ścieżkę. Przejście dusz podróż rozpoczęła się zaraz po śmierci. Dusza opuściła ciało, wciąż otoczona wspomnieniami życia, i została zaprowadzona do brzegu głębokiej, ciemnej rzeki, czasami nazywanej Smorodiną. To było rzeka rozłąki, gdzie woda nie odbijała nieba, lecz własne myśli duszy.
Aby przekroczyć tę rzekę, dusza potrzebowała pomocy. Dlatego też powszechne było odchodzenie żyjących monety na oczach zmarłego lub pod językiem, jako zapłatę dla stworzenia, które miało poprowadzić przeprawę, zwierzęcia świętego, często białego konia, kruka lub zaczarowanej ryby. Po drugiej stronie rzeki zaczynał się las ciemności, poskręcane drzewa, gęste mgły i wiatry szepczące imiona przodków. Tam dusza była sądzona, nie przez sądy i oskarżenia, ale ciężarem własnego sumienia. Gdybyś żył z honorem, szacunkiem i równowagą, twoja dusza znalazłaby pokój w Naw, żyjących w harmonii ze swoimi przodkami, na odwiecznych polach, gdzie czas nie mijał. Ale gdyby została zepsuta przez chciwość, przemoc lub zdradę, wędrowałaby zagubiona, ażby się czegoś nauczyła, bo według poglądu słowiańskiego nawet dusze błądzące mogą znaleźć odkupienie. Kara nie była wieczna, lecz raczej doświadczeniem edukacyjnym, cyklem oczyszczenia i zaczynania od nowa. Rytuały żywych dla zmarłych żyjący wiedzieli, że przeprawa jest trudna, dlatego pieczołowicie pielęgnowali rytuały. Domy oczyszczano ogniem i dymem. Jedzenie pozostawiono przy grobie, aby dusza miała siłę na drodze. W oknach zapalono świece, prowadząc tych, którzy odeszli. A podczas niektórych uroczystości zawsze było wolne miejsce przy stole. Dla zmarłych wróciłem z wizytą i szacunek dla nich gwarantował pokój żyjącym. Wierzono, że w najstarsze noce zimowe zasłona między światami jest cieńsza, a dusze przodków chodziły wśród żywych, w milczeniu, patrząc na swoje rodziny. Był to moment czci, troski i pamięci o tym. Nikt tak naprawdę nie umiera, będąc wspominanym. Naw. Cisza pełna głosów świat Nawa nie składał się z bólu. Zostało wykonane z pamięci. To było miejsce, w którym spotykały się wszystkie historie, gdzie ci, którzy odeszli, obserwowali tych, którzy zostali, a czas po prostu stanął w miejscu. A tam, w centrum tego wszystkiego, stał stary Bóg Weles, zachowując tajemnicę ziemi, korzeni i dusz, słuchanie wszystkiego, czekanie. Ponieważ w mitologii słowiańskiej śmierć nie oznacza pożegnania, to powrót do domu. Przebudzenie magicznych stworzeń, Baba Jaga, Zmej i Alkonost. Mitologia słowiańska nie składa się tylko z bogów i duchów. W każdym gęstym lesie, w każdym mglistym jeziorze, w górach sięgających nieba, magiczne stworzenia zamieszkują. Istoty, które rzucają wyzwanie czasowi, logice, a nawet strachowi. Te stworzenia nie są tylko legendami mającymi na celu straszenie dzieci. Oni są głębokie symbole, przedstawienia natury, transformacji, mądrości lub chaosu. Spośród nich wszystkich trzy wyróżniają się jako postacie centralne, wieczne i niezapomniane. Baba Jaga, czarownica między światami. Ona może być najsłynniejsza postać w mitologii słowiańskiej. Baba Jaga, starsza kobieta, która mieszka w lesie, w chacie, która chodzi na kurzych nogach. Jego oczy są głębokie jak studnie, głos chrapliwy jak jesienny wiatr, a zęby żelazne. Ale bądź ostrożny. Baba Jaga nie jest tylko czarownicą. Jest strażniczką granicy między życiem i śmiercią, między znanym i nieznanym. W niektórych opowieściach pożera każdego, kto wejdzie do jej lasu.
W innych udziela mądrych rad, leczy choroby, a nawet pomaga bohaterom odnaleźć ich przeznaczenie. Aby do niego dotrzeć, trzeba przejść przez las, który wygląda jak nie mieć końca, stawiając czoła wyzwaniom, przezwyciężając strach i przede wszystkim być prawdziwym. Ponieważ Baba Jaga nie toleruje kłamstwa. Ona widzi serce, a kiedy zada pytanie, nie kłam. Twój dom będzie się nieustannie kręcił, dopóki ktoś nie powie odpowiednich słów. Twoje ogrodzenie jest zrobione z kości, a jej miotła, zrobiona z suchych gałęzi i starożytnej magii, zmiata ślady każdego, kto odważy się do niej podejść. Reprezentuje kobiecy chaos, głęboką wiedzę i prawdę, która często boli, ale bezpłatny. Zmej, wielogłowy smok. Na nocnym niebie pośród błyskawic i grzmotów zmej budzić się. Zmej jest kolosalny smok, często opisywany jako 3, 7, a nawet 12 głów, z których każdy ział ogniem i przekleństwami. Reprezentuje brutalną siłę, nienasycone pożądanie, moc, której nie można kontrolować. Czasami nazywany jest Zmej Gorynycz i żyje ukryty w górach, w głębokich, ciemnych jaskiniach. Bohaterowie zostają wysłani, aby stawić mu czoła, uzbrojeni w magiczne miecze i odwagę zbudowaną w cierpieniu. Ale Zmej nie jest tylko przeszkodą, jest symbol prób, którym wszyscy musimy stawić czoła, aby się rozwijać. Pokonanie zmeja nie polega tylko na odcięciu głów i pokonać strach, dumę, pokusę. I bądźcie ostrożni. Za każdym razem, gdy odcina się jedną głowę, może odrosnąć kolejna. Dlaczego zmej jest wieczny, a jego prawdziwa forma jest w nas? Jest to niekontrolowane ego, chęć niszczenia, ślepy impuls. Stawienie czoła temu oznacza stawienie czoła samemu sobie. Alkonost, ptak zaklęć. Na przeciwległym krańcu smoka i dzikiej wiedźmy pojawia się istota o nadprzyrodzonej urodzie, alkoholizm. Jest pół kobietą, pół ptakiem. Twoja piosenka jest tak słodka, tak smutna i tak piękna, że kto tego słucha, zapomina o wszystkim, bólu, czasu, tego kim jesteś. Mówią, że jego dźwięk jest w stanie zakończyć bitwy, uciszyć burzę lub doprowadzić człowieka do szaleństwa tęsknotą za czymś, czego nigdy nie doświadczył. Alkonost mieszka w pobliżu ogród bogów, gdzie czas nie płynie, a pory roku mieszają się ze sobą. Lata między światami, niosąc boskie przesłania, ale rzadko mówi, bo twoja piosenka mówi wszystko. W przeciwieństwie do innych stworzeń, Alkonost nie atakuje, nie karze, nie niszczy. Ona ujawnia, ona się rusza. I tak wielokrotnie ci, którzy ją usłyszeli, wracali odmienieni, albo nigdy nie wracali. Ona reprezentuje wspomnienie lepszego świata, dotyk świętości i piękno, które gdy jest prawdziwe, jest nie do zniesienia głębokie. Kiedy stworzenia chodzą, te trzy stworzenia, Baba Jaga, Zmej i Alkonost, reprezentują ekstrema ludzkiej egzystencji. Chaos i mądrość, wściekłość i wyzwanie, piękno i zapomnienie. W mitologii słowiańskiej nie są one po prostu potworami czy istotami magicznymi. To są portale. Pojawiają się, gdy świat musi się zmienić, a czasami, kiedy najbardziej ich potrzebujesz, po prostu ich znajdujesz.
Sojusz bogów i cykl natury. W mitologii słowiańskiej bogowie nie zasiadali po prostu na złotych tronach wysoko w niebie. Oni żył i umarł wraz z ziemią, odrodziły się wraz z porami roku, walczył o równowagę stworzenia. Oni była natura, nie jako metafora, ale jako żywa istota. A w centrum tego kosmicznego tańca dwaj wiecznie związani bogowie ukształtowali życie, jakie znali ludzie. W Peru bóg piorunów i Weles, bóg ziemi i podziemi. Perun, wojownik nieba. Perun był bogiem nieba, ognia, wojny i sprawiedliwości. Gdy przemówił, niebo zagrzmiało. Gdy jego gniew się uwalniał, pioruny przecinały chmury niczym włócznie. Był opiekunem upraw i wojowników, symbolem porządku i siły, chroniącym to, co sprawiedliwe. Perun mieszkał wysoko w świętych górach i był utożsamiany z dębem, najpotężniejszym drzewem w lesie. Jego wyznawcy składali ofiary na pniach drzew przeciętych piorunem, ponieważ wierzyli, że był to bezpośredni dotyk Boga. Ale Perun nie był tylko brutalną siłą. On był strażnik porządku naturalnego. Sprawiał, że padał deszcz, gdy nadchodziła pora. Chronił stada, dodawał odwagi. Weles, władca korzeni i tajemnic. Podczas gdy Perun rządził niebem, Weles panował w głębinach. Był bogiem ziemi, wód, stad, mądrości i zmarłych. Reprezentowała ukrytą wiedzę, niewidoczny wzrost pod ziemią, ciche cykle życia. Welesa czcili pasterze, poeci i czarownicy. Jego symbolem był niedźwiedź lub wąż, stworzenia związane z pradawną mocą ziemi i cyklami transformacji. Ale najważniejsze jest to, że Weles i Perun nie byliśmy wspólnymi wrogami. Byli wieczni rywale, tak, ale ich rywalizacja zmieniała pory roku, rytmy życia, puls stworzenia. Cykliczna walka, burza i płodność co roku. Weles próbował wspiąć się do nieba, sprzeciwiając się rozkazowi Peruna. Ukradł niebiańskie stada, wtargnął do świętej krainy i zakłócił równowagę. A potem Perun zstąpił z nieba w gniewie, z grzmotem i błyskawicą stawić mu czoła. Symboliczną bitwę tę reprezentował letnie burze. Grzmot był głosem Peruna. Deszcz, łzy ziemi i podwalki, i pioruny, i włócznie rzucane w Welesa. Kiedy Perun w końcu pokonał swego rywala i zmusił go do powrotu do podziemi, spadł deszcz, nawożenie gleby. Był to znak, że świat znów osiągnął równowagę i rośliny zaczęły rosnąć. Cykl życia na ziemi każdej wiosny Weles potajemnie wracał. Każdego lata Perun walczył z nim. Jesienią Weles panował nad zmarłymi i korzeniami. Zimą wszystko zapadło w sen, czekając na nowe starcie. Tak starożytni postrzegali świat, jak taniec między dwoma uzupełniającymi się bogami, gdzie chaos i porządek, niebo i ziemia, wojna i mądrość przeplatają się. Nie po to, by się wzajemnie zniszczyć, lecz by stworzyć ruch. Rytuały ludu. Na wsiach ludzie zrozumieli, że dobre życie oznaczało życie w harmonii z tym cyklem.
Podczas przesilenia rozpalano ogniska na cześć Peruna. Podczas sadzenia wzywano Welesa, aby nasiona wykiełkowały. Odbywały się śpiewy, tańce, składano ofiary i rzeźbiono symbole w drewnie. Każdy grzmot był błogosławieństwem, każda błyskawica znakiem działania bogów. Kiedy ziemia i niebo rozmawiają w mitologii słowiańskiej, bogowie nie są daleko. Oni żyć z ludźmi, krzyczą wraz z ziemią, eksplodują na niebie. Uczą tego, nic nie jest statyczne, że wszystko, co się rodzi, umiera, a wszystko, co umiera, może się odrodzić. I to w końcu największą magią jest zrozumienie rytmu natury i żyj z tym, a nie przeciwko temu. Koniec dni i początek, słowiańskie koło życia. Choć wiele mitologii mówi o koniec świata jako coś nieuniknionego, ostateczną wojnę, wieczną ciemność, apokalipsę. Słowiańska mitologia postrzega czas w sposób kołowy, nieliniowy. Dla starożytnych Słowian świat się nie kończy, kręci się. Tak jak ziemia się obraca, pory roku się zmieniają, dzień ustępuje nocy, a śmierć przygotowuje drogę życiu. Wszystko, co istnieje, jest uwięzione w wiecznym cyklu zwanym koło życia. Koło, które nigdy się nie zatrzymuje, koło życia, jest głębokim symbolem duchowym. Reprezentuje czas, przeznaczenie bogów, ludzi, duchów, a nawet lasów. Wszystko się rodzi, rośnie, umiera i rodzi się na nowo. Nic nie jest stałe, nawet nie boskość. Czy bogowie umierają? Tak, ale oni także się odradzają. Czy ciemność na chwilę przejmuje kontrolę? Tak, ale światło zawsze powraca, a gdy koło zakończy swój obrót, świat się nie złamie, samo się restartuje. Zima jako tymczasowa śmierć. Zima była postrzegana jako mały koniec świata. Drzewa straciły liście, jeziora zamarzły, zwierzęta zniknęły, a w wioskach zapadła cisza. Wydawało się, że to koniec, ale starożytni wiedzieli, śmierć była tylko momentem na kole. Pod koniec zimy wiosna odrodziła się z pełną siłą. Kwiaty powróciły, rzeki uwolniły się spod lodu, a duchy ziemi się obudziły. To było tak, jakby sam świat miał odetchnął ponownie. Bogowie i ogień odnowy podczas wielkich rytuałów przesilenia ludzie świętowali ten nowy początek, gigantyczne ogniska, przeskakując je, by zostawić przeszłość za sobą i na nowo włączyć się w taniec życia. Te chwile nie były zwykłymi imprezami, były magia w akcji. Oznaczały koniec jednego cyklu i początek kolejnego. Perun powrócił do walki. Weles powstał spod ziemi, ziemia znów zaśpiewała i wszystko zaczęło się od nowa. Dusza też się odwraca. Nie tylko świat zewnętrzny się kręcił. Ludzkie dusze również krążą wokół koła. Wierzono, że po śmierci i przejściu przez naw dusza może powrócić, odrodzić się, przeżyć nowe doświadczenia i kontynuować naukę. Nikt nie stał w miejscu, ani żywi, ani umarli. To przekonanie dało ludziom spokojna wizja śmierci, głęboki szacunek dla życia, ponieważ wszystko, co robimy, pozostawia ślady na kole. Każda akcja jest ruchem, każdy wybór to jedno nasiono. Dziedzictwo koła słowiańskie, koło życia uczy nas, że nic nie jest ostateczne. Koniec jest dopiero początkiem czegoś innego. Nawet w największej ciemności jest światło, które przygotowuje się do powrotu.
Ta starożytna mądrość zachęca nas do patrzenia na życie z większą pokorą i nadzieją. Akceptacja faktu, że wszystko się zmienia i wszystko jest odnawiane, że nawet bogowie potrzebują odpoczynku i odrodzenia i że my również jesteśmy częścią tego odwiecznego rytmu. Podróż nigdy się nie kończy i tak dochodzimy do końca, a raczej do początku jeszcze raz. Przeszliśmy przez narodziny świata, walkę światła z cieniem, duchy ziemi, magiczne stworzenia, bogów i ich cykle, a teraz wracamy do punktu wyjścia z sercami pełnymi obrazów, dźwięków i zmysłów. Ale pamiętaj, koło się kręci i zacznie się znowu kręcić, gdy zechcesz wrócić.